Na początek serdeczne dzień dobry wszystkim widzom. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać kilka, kilkanaście monet złotych, jedna dziesiąta uncji i poprosić Was o komentarze, co o tym sądzicie, jak Wy się na takie rzeczy zapatrujecie. Więc jedna dziesiąta uncji złota moneta jako przygotowanie do ewentualnego kryzysu, jakichś trudności życiowych. Jest ona droższa. Jest ona droższa od sześciu do dziesięciu procent od uncjowych monet w przeliczeniu na wagę, ale także w przypadku sprzedaży otrzymujemy te nadpłacone sześć do dziesięciu procent z powrotem. Łatwiej i szybciej można ją sprzedać, aniżeli jednouncjową monetę. Po prostu więcej osób stać na zakup monety za załóżmy osiemset pięćdziesiąt złotych, aniżeli za siedem tysięcy sześćset, siedemset czy pięćset za jedną uncjową monetę. Można również do tego podejść w inny sposób, że zebrać sobie dziesięć, dziesięć monet, jeden razy jedna dziesiąta uncji i wymienić sobie, czy, czy też sprzedać i kupić jednouncjową. Za pozostałość pieniędzy można kilka sreberek kupić jednouncjowych. No to zaczniemy teraz może od orła amerykańskiego. Stary wzór. Ma wagę, orzeł ma, wiadomo, czystego złota jedna dziesiąta, czyli trzy przecinek jedenaście grama. Waga brutto z domieszką miedzi wynosi trzy przecinek trzydzieści dziewięć grama. Jest to złoto próby dziewięćset szesnaście. O średnicy moneta jest szesnaście i pół milimetra. Są tych, te średnice się zmieniają, zależy, które te monety są, jakiej mennicy i z jakiego kraju pochodzą. Tutaj mamy nowy typ orła, to jest wszystko to samo.
co w starym. Tu nawet mamy kolorowe, bardzo ciekawe, niedawno mi się udało kupić te kolorowe orzełki w bardzo atrakcyjnej cenie. Tutaj jest nakład po pięćset sztuk. W tych to są stare roczniki. Tu mamy roczniki dziewięćdziesiąty dziewiąty, dwa tysiące, dwa tysiące jeden. Udało mi się cztery takie kupić za bardzo fajne pieniążki, sto sześćdziesiąt siedem euro za jedną. Także nie zawsze, nie zawsze się przepłaca tutaj. Trzeba tylko czekać na okazję, pilnować. No i trochę kombinować, wiadomo. Także zostawimy amerykańskiego orzełka. Przechodzimy do Krugerranda. Tutaj mamy tą samą sytuację co z orzełkiem. Ma tą samą próbę dziewięćset szesnaście i tą samą średnicę szesnaście i pół milimetra. Jest, są to monety orzeł i Krugerrand z domieszką miedzi, jednakże zachowują jedną dziesiątą uncji złota czystego w sobie i tak. Następna to Philharmonic. I tu właśnie mamy już na przykład szesnaście milimetrów średnicy monety, jeden przecinek dwa milimetra grubości tej monety, ma grubość. No tu oczywiście już mamy czyste złoto, czterodziewiątkowe, cztery dziewiątki. Tu już nie ma domieszek. Czyściutkie złoto. No i tu mamy Libercia, Libertad. Są to monety dość rzadko spotykane, znaczy się może nie rzadko spotykane, ale trudno uchwytne, trudne, trudniejsze do kupienia. Nie mają nominału, czyli uznawane są jako medale, ale mi się kiedyś tam udało jedną kupić. Następne to są Złota Bry- Brytania i tutaj to jest najtańsza w sumie moneta na rynku w jednej dziesiątej uncji. To jest także czterodziewiątkowe, y, tak, czterodziewiątkowe złoto.
Tutaj mamy monetę zeszłoroczną. Następna, która tam leży, czyli ta jest z tegoż roku. I w tej chwili w sumie najtańsza moneta, jedna dziesiąta uncji. No i tu mamy Perth Mint Lunar trzy. Można także kupować, szczególnie w pierwszym momencie, jak to wychodzi, bo potem to robi się to droższe trochę. O parę euro czy parę złotych zawsze jest droższa z czasem. Ale w pierwszym momencie można kupić jak zwykłą jedną dziesiątą uncji. Tu mamy bawoła, tu mamy, mamy tygryska. Fajne monetki, powiem wam, pchełki malutkie, ale ma swój urok to. I tu mamy kokaburkę. Wszystkie te monety tutaj w tym ostatnim rzędzie, czy Kokabura, czy Lunar trzy, czy też Kangurek, są bite przez mennicę Perth Mint. Czyli co do jakości nie ma żadnego problemu. Zresztą to jest złoto, co tu można mówić o jakości, są wybijane praktycznie wszystkie, czy Orły, czy, czy Krugerrand, czy Wiedeński Filharmonik, nic się z tym nie dzieje, prawda? To jest jednak złoto. Także to tyle na dzisiaj i zapraszam wam, Was do komentarzy, do komentowania, do wyrażania swych opinii, co Wy na ten temat sądzicie, czy to ma sens, czy nie ma to jednak sensu. Dzięki bardzo. Dzięki bardzo za oglądanie. Zapraszam do komentowania.